Witamy tutaj Patryczek czterysta dwadzieścia siedem jeden i...
Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
No. <laughs> Yy, sorki, że tak długo nas nie było. Ale no cóż, nie mogliśmy jednym słowem. Bo ja jest wkurzony, bo drugi raz to nagrywamy. Zapomnieliśmy wyłączyć mikrofonu. Znaczy, no, mikrofonu.
Ty zapomniałeś.
Nie, nieprawda. Choć teraz też jest wyłączony. Nie, no dobra, jest okej. Już nie cięciuj tego. Ym, już w oddali widać platformę wojskową, ale to na końcu. Najpierw idziemy do... Tędy idziesz? No. Do baru. Yy, w każdych hotelach wakacyjnych są takie, przynajmniej w większości, są takie bary właśnie w basenie. Więc my sobie pójdziemy do takiego. No, raz, raz, raz. Szybciej. No, co zamawiasz? Co zamawiasz?
Martini.
Co? Z, lim- y, z oliwką?
Tak. Dawaj, nie ma nic.
Nie ma.
Chamstwo. Płacić tysiąc złotych za dobę hotelową i gówno jest w barze. Masakra.
Wiesz, oni cię nie słyszą, kiedy tak daleko mówisz. Smutna wiadomość?
Tak, jak ta buźka unlicenset kopii.
On jest ten z kopii.
Nie. Nie kur. To drugie.
Dobra, y, mamy widoczne... Weź zostaw tą kurę w spokoju. I nie strzelaj z pochodni. No zostaw to! Pokiego ci to coś. Dobra, mamy domki.
Bungalowy.
No właśnie. Ehm, wszystkie są urządzone tak samo.
Tylko jedne jest, jedne są jednoosobowe, drugie dwuosobowe.
No to jak mówię, że wszystkie są urządzone tak samo, no to już chyba nie są identyczne, nie?
No dobra, więc my zapłaciliśmy, więc idziemy spać.
Idzie... Nie, ty nie zapłaciłeś, ja zapłaciłem. <laughs> O! O, w twarz! A, a zdziwiłem się, dlaczego nie słyszę dźwięku tego, drzwi otwieranych. No dobra.
Do bani, do bani jest ten hotel.
Y... <laughs> Tak, teraz sobie pozbieraj te strzały, co? Brrr.
O, o.
Ej, a wiesz, że to całe takie zjawisko, nie? Yy, zniknęło?
Które?
To przy spawnie, że się tak zatrzymywało. To zniknęło.
Ta?
No. Już jest wszystko okej.
Drzwi trzeba. O, już.
No dobra, zamykaj te drzwi. No chyba, że chcesz zostawić drzwi otwarte z przeciągiem. Weź zostaw ten łuk w spokoju, dobra? To jest bardzo niebezpieczne w swoich rękach, szczególnie, że nie masz aż tak dużo chyba strzał, nie?
sześćdziesiąt. No tam, tam. A do chatki to... Aha, tak. No, mamy y, przystań morską, szczur morski, zapraszamy. Patryczek czterysta dwadzieścia siedem jeden.
Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
Ty, ym, wiesz co, bardzo się skoncentrowałeś i bardzo dużo emocji wkładasz w te, y, to prowadzenie i właśnie chcesz się zabić, ale ja zrobię tak, żebyś się nie zabił. O kurde. A fuck! <laughs> Dlaczego ja to muszę sterować? <laughs> Co? Wiesz, żebyś się zabił tutaj normalnie, nie? Za dużo tych strzał.
Robimy test.
Czy ty się dobrze czujesz? No, to cię trafi teraz chyba. Nie, masz szczęście. Co, wystrzelałeś wszystkie sześćdziesiąt tutaj?
Nie prowokuj.
Do czego? Nie odzywaj się, dobra? Dobra. Weź się odezwij. Mhm. Dwa headshoty i nic. Zrobimy to tak. Dobra, to ty oprowadzaj. E, Okej, idziemy na e, platformę wojskową. E, lubimy bezpieczeństwo. Oczywiście wszystkie statki są chwilowo niedysponowane. Trzy, cztery, chyba pięć, pięć ośmiornic, sześć.
Mm?
Ile tego jest? Aczkolwiek widziałem więcej. Ile tego jest? Hmm, sporo. Aczkolwiek widziałem więcej. No dobra. Właź na tą platformę. No strzelaj.
Nie!
I co?
Strzały zmarnował.
No ty zmarnowałeś, ty prowadzisz, a ja mówię. Wiem, co się poruszy. Poruszyło! Ale nic się nie odezwałeś. I dlaczego trzymasz mnie za rękę? No właśnie tam na górę.
Nie trzymałem cię za rękę, tylko przytrzasnąłem ci rękę, ale dobra.
Nie, to było trzymanie za rękę.
Tak.
Tak.
Ja nie pedał tak jak Alek. Mówię o Larski.
Mhm. Dobra, em, mamy wiadomo lawę, żeby samochody, samochody, samoloty, samochody, które latają, czyli samoloty wiedziały, gdzie jest y, lotniskowiec. W końcu platforma wojskowa czy lotniskowiec, zapytacie. Em, no i mamy też jakieś coś dużego w stylu komina, ale to też oświetla. No dobra, coś jeszcze mieliśmy pokazać, czy nie? No jak to nie wiesz? Jak masz zamiar tam wleźć? Nie rozwalaj tego teraz.
No idealnie! Genialne. Te.
To się żegnamy.
Co?
Koniec.
Dobra, yy, no, dostałem informację ze studia, że to już koniec. Yy, koniec naszego odcinka, co prawda niedużo pokazane, ale jednak coś jest. Ym, co ty robisz? No. Genialne. No dobra, żegnałem się z wszystkimi naszymi yy, przyjaciółmi, którzy nas oglądają. Patrzę czterysta dwadzieścia siedem jeden i...
Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
No dobra, cześć.